Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją, z moją opinią kosmetyków do pielęgnacji ciała i nie tylko. Są to kosmetyki marki Fluff, nie wiem jak to się wymawia, także nie bądźcie źli za to, jak to wymawiam. I mam przed sobą cztery produkty. Cztery produkty, których w ostatnim czasie używałam bardzo dużo i mogę co nieco na ten temat powiedzieć, także bez zbędnego przedłużania zaczynamy. I pierwszym produktem, którym ja jestem totalnie zakochana, jest peeling. Ja w swoim jakby życiu bardzo dużo szukałam peelingu, który byłby taki, wiecie, który nie podrażnia mojej skóry, nie wysusza jej i jest naprawdę dobry. I peeling tej marki jest cudowny. Zaraz Wam powiem, jak on działa, ale zobaczcie najpierw na to, jak on wygląda. No jest prześliczny. Ja już widzicie, jak prawie go nie mam. Tutaj gdzieś tam na dole jakieś resztki zostały. No jest cudowny. Można go zamknąć, także nie boję się, że tutaj mi wleci woda podczas kąpieli, że coś po prostu się z nim stanie. Można go bezpiecznie zamknąć. No opakowanie cudo, po prostu to, jak ta marka zrobiła swoje opakowania, ja jestem totalnie zakochana. Ja uwielbiam, jak te produkty wyglądają. Piękne pastelowe kolory, piękne kolorowe napisy. No te ilustracje, no to jest coś cudownego, naprawdę można się zakochać oczami, a to już jest połowa sukcesu. Także jest pięknie zapakowany. I co zauważyłam, jest on suchy, w sensie w środku jest suchy, nie jest żadnym innym jakby, wiecie, wodnym składnikiem, ale jak położycie go sobie na skórę, on jest cudowny. Pięknie Wam peelinguje całe ciało, możecie do całego ciała go używać. Do tego jak go spłuczecie, zostawia taką piękną, jak to powiedzieć, to jest takie, taką piękną warstwę, jakbyście krem nałożyły. Także to jest dwa w jednym. Nie dość, że Wam oczyszcza całe ciało, to jeszcze Wam nawilża to ciało, jakbyście po prostu dopiero co się wysmarowały jakimś najlepszym balsamem na świecie. I jest cudowny, dlatego jest właśnie tak cudowny. I co mnie urzekło? Zapach. To jest zapach kawowy z brzoskwinią. Kochani, jakbyście to poczuli, jakbym mogła Wam pokazać ten zapach, jakby, wiecie, dostarczyć Wam ten zapach, to byście się zakochali. On tak pięknie pachnie kawą. Nawet nie wyobrażacie sobie, jak to pięknie pachnie. Jakbyście dopiero co zmielili kawę i sobie zaparzyli. Tak to pachnie. Cudowne, naprawdę cudowne. I drugim produktem, jaki ja posiadam, jest to śmietanka do ciała. Taka o. I jest to również brzoskwinia, tym razem z karmelem. I słuchajcie, Cudownie pachnie, cudownie nawilża. Do całego ciała, no po prostu nic dodać, nic ująć. To jest akurat 150 ml. Mogę Wam pokazać. Ma piękny brzoskwiniowy kolor. Nie wiem, czy tutaj zobaczycie, bo lampa jest. Ma piękny brzoskwiniowy kolor. Pięknie się wchłania. Cudownie pachnie brzoskwinią. Naprawdę. I karmelkiem troszkę. Pięknie pachnie. I co jest najważniejsze w tych produktach? Nie macie takiego uczucia, że ten krem Wam się nie wchłonął. Ja przynajmniej tak nie mam, że wiecie, rozsmarujecie go i są niektóre takie produkty, które po wsmarowaniu nadal czujecie taką jakby warstwę tego balsamu, czy kremu, czy co tam macie, a tutaj tego nie czuć. Także to jest po prostu coś, co zakochałam się w tym. No cudownie. Zobaczcie jeszcze ten design. No po prostu jak to jest piękne samo wystarczalne. To jest po prostu piękne same w sobie. I pięknie nawilżają, cudownie nawilżają. Wasza skóra jest tak nawilżona jak nigdy. Szybko się wchłaniają, pięknie pachną i co jest jeszcze ważne, są bardzo, bardzo, ale to bardzo wydajne. Ja, widzicie, nałożyłam taką kreseczkę lekką i wysmarowałam całe dłonie. Naprawdę to jest coś niesamowitego, jak te produkty są wydajne. No bo wiecie, to kosztuje 17 zł prawie. No bo wiecie, to kosztuje niecałe 15 zł. Więc ja to już mam 2 miesiące, chyba nawet lekko ponad 2 miesiące i mam, no wiecie, mam tutaj gdzieś produkt zużyty, więc to jest po prostu to, jak te produkty są wydajne, sztos. A i jeszcze zapomniałam wspomnieć, że ten pilnik kosztuje niecałe 24 zł, bo dokładnie 23 zł 25 groszy. I tutaj jest 100 gram. No, szybko, u mnie się szybko zużył, ale jest bardzo, bardzo fajny, także bardzo go polecam. I następnym produktem jest jogurt do ciała. Ja Wam chyba nie muszę mówić, jak jestem w tym zakochana. To wygląda jak taka doniczka w sumie. Nie wiem. Ale jest tak pięknie, zobaczcie, tutaj na górze, oj, so, tak, ma piękną ikonkę, piękny napis, jest w pudrowym różu. Ja bardzo kocham pudrowy róż, także skradł moje serce. No i co? Również bardzo zapachowy, bardzo intensywny zapach ma. Bardzo, ale to bardzo wydajne. Pięknie się wchłania w skórę. I nie wiecie, nie macie takiego uczucia, że coś Wam jeszcze zostało na tej skórze, że trzeba coś tam jeszcze domyć, czy coś takiego. Także no, ja jestem zakochana. I zobaczcie, tutaj Ma taki plastik, dzięki którym cały ten produkt Wam się nie rozlewa po całym kubku, nie zostaje Wam tutaj na zakrętce, co dla mnie jest po prostu genialne, bo wszystkie produkty, jakie miałam w kubeczkach czy w jakichś pojemniczkach, zostawało mi tutaj i ja potem się cała umazywałam tym i to jest strasznie niepraktyczne było. A tutaj zobaczcie, plasticzek chroni Wam wszystko, nic się nie wylewa, nawet jak do góry nogami macie, ten plasticzek nie wyskakuje, no mega. I jak widzicie, ma kolor taki zielonkawy, zielonkawy i jest to zapach arbuza. Ja Wam tutaj pokażę. O, jak otworzę. O. Zobaczcie. Jest zielonkawy, piękny, leciutko, ma taką leciutką konsystencję. Także nie macie takiego uczucia ciężkości, że ta śmietanka jest taka ciężka, taka, wiecie, zapycha Wam skórę i takie, wiecie, różne takie rzeczy. Także no, jest bardzo, bardzo lekka konsystencja i ma piękny kolor, pięknie pachnie, także nic z tego korzystać. I ta śmietanka kosztuje 17,30. I jest tutaj 180 ml. Jak dla mnie ta cena porównuje się z jakością naprawdę i przez to, że jest tak wydajny, no, starcza Wam na bardzo, bardzo długo. I ostatnim już produktem, który jest chyba moim ulubionym z tych, które posiadam, jest to sorbet do rąk. Zobaczcie, jaki on jest piękny i również truskawkowy, ma 50 ml i kosztuje niecałe 10 zł, bo 9 zł i 10 groszy. Także mega, mega fajnie. Wrzucę go do torebki, wszędzie go wrzucicie, naprawdę. Nawet do najmniejszej torebki Wam się zmieści. I co mnie urzekło w tym sorbecie do rąk, to to, że tak jak mówiłam w poprzednich produktach, nie macie uczucia lepkości. Bardzo szybko się wchłania. I niektóre produkty zostawiają, w sensie nie te, które tutaj Wam pokazałam, zostawiają taką maź na rękach. Wiecie, jak nałożycie sobie krem, niby jest ok, ale gdzieś tam Wam zostawia jeszcze takie ślady, wiecie, takie paćki tłuste. Tutaj tego nie ma, co jest dla mnie po prostu genialne, bo ja nałożąc sobie niewielką ilość tego produktu, jestem w stanie wysmarować całe dłonie i już po chwili mam ręce po prostu jakbym ich nie smarowała kremem. Są suchutkie, nie zostawiają takich tłustych plam, ale są pięknie nawilżone, macie gładkie dłonie. No dla mnie, ja jestem zakochana totalnie w tym produkcie. Musicie go po prostu mieć w swojej torebce. Facetom też polecam, także chłopcy, bardzo, bardzo serdecznie też Wam polecam. No przepięknie pachnie. No i design znowu to jak to wygląda. Czekajcie, bo chyba się prześwietli.
O, no pięknie, ja jestem zachwycona tymi produktami. Czy jest to duża cena za te wszystkie, w sensie za każdy konkretny produkt? Nie. Ze względu na to, że wiecie, one są bardzo, bardzo wydajne. Ja ich używam naprawdę dość często i tak jak one mi się szybko zużywają, to jest nic w porównaniu z innymi produktami. Ja zużywałam inne produkty bardzo szybko. Bardzo szybko się kończyły, musiałam kupować nowe, a tutaj nie. Ja tutaj na przykład przy tym jogurcie, jak się, wiecie, kremuje na przykład twarz, ja wystarczy, że zamoczę paluszek i starczy mi na całą twarz. Naprawdę to jest po prostu... Ja tego nie potrafię powiedzieć, jak one są wystarczalne. Takie... Ach, naprawdę genialne. Także jeżeli chcecie zainwestować w te kosmetyki, to jak najbardziej. Wiem, że ta marka się rozbudowuje, ma coraz więcej swoich produktów, które bardzo chętnie przetestuję i są równie piękne jak te. Także odsyłam Was na stronkę do niej, będziecie mieli na dole, do mojego Instagrama. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście łapki w górę, komentarz, nie zapomnijcie o subskrypcji i dzwoneczku, żeby być na bieżąco. Także jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie to zróbcie i widzimy się już w następnym filmie. Pa!